Siemaneczko. Dzisiaj sobota, dosyć pochmurnie, fajnie chłodno, a ja biegnę, biegnę na spotkanie z, z pozostałymi biegaczami w ramach Adidas Runners Warsaw. Będą zajęcia pięciokilometrowe. Oczywiście w Warszawie nad Wisłą. Jak widzicie, mam nowy plecak i to jest głównym tematem dzisiaj wideo. Chciałem wam powiedzieć o takich doświadczeniach po prostu na żywo. Nie na sucho, jak tam plecak leży sobie na stole, tylko jak biegnę i później jak z zajęć wrócę. Plecak generalnie kupiłem z myślą o zawodach, które się odbędą za dwa tygodnie w Lądku Zdrój w ramach Dolnośląskiego Festiwalu Biegów Górskich. Mój, ten poprzedni z Łochowa, e, czy się sprawdził? No pewnie się sprawdził, skoro przebiegłem, ale mogło być lepiej. Mógł być lepszy plecak. Słyszycie? No, zapach koszenia trawki. Także to, co widzicie, ten plecak jest marki Salomon. Marek jest od Groma. Można kupić, no oczywiście pod względem kolorystycznym, inny technicznym. A, no, co dusza zapragnie. Ja się kierowałem tak, żeby z przodu były bidony. Łącznie pięć litrów. Tutaj wziąłem jeden, bo więcej dzisiaj mi nie potrzeba, ale tutaj jeszcze drugi. Na pewno lekkość musi być. Ten waży sto sześćdziesiąt osiem gram. Zobaczcie, biegnę pod mostem Łazienkowskim. Na górze samochody jeżdżą, a my taką kładką podwieszoną. I tu jest widok na Wisłę. Ja mam punkt spotkania, o, tak jakby na wprost. Musi być funkcjonalny.
Czyli dużo kieszeni. Głównie, żeby kieszenie były tutaj i tutaj, a nie z tyłu. Ten ma aż jedenaście kieszeni. I o to mi chodziło, bo tutaj mogę sobie napakować czy żeli, czy jakich rzeczy ee, na, na, na punkcie kontrolnym i nie muszę specjalnie plecaka zdejmować. Nie chciałem już bukłaka z tą słomką, bo ta słomka raz, że mi e, będę bardziej pokazywał <laughs> plecak niż siebie. Ta słomka mi dętała. Dwa, że a, nie wiedziałem, kiedy ten napój się kończy. No bo skąd mam wiedzieć? Mogę ręką wyczuć, ale to też jest złudne. Mając takie bidony, wyciągam i widzę, ile jeszcze mam. I przez to mogę sobie dozować tą wodę odpowiednio do odległości do kolejnego punktu nawodnienia. No i taki bidon na punkcie kontrolnym otwieram, tankuję i biegnę. I nic mnie nie interesuje. Natomiast mieć na plecach, a no to jest strata ileś tam minut. Jeżeli w plecaku jest dużo rzeczy, wyciągnięcie tych wszystkich rzeczy, później zapakowanie tych wszystkich rzeczy. Więc no słabizna. W tym rozwiązaniu prawie wszystko to, co miałbym z tyłu, no prawie, to będę mieć z przodu, czyli jakieś żele, jakieś inne duperele. Natomiast z tyłu będzie kurtka przeciwdeszczowa, oczywiście też żele, plus jakieś tam inne rzeczy, ale będę miał względny luz z tyłu, ponieważ litr wody w bukłaku strasznie się rozpycha i tak naprawdę nic z tyłu miejsca nie zostaje. Mój poprzedni plecak miał pięć litrów pojemności, ten ma dziesięć. To jest przedostatni model Salomona. A, ostatni model ma dwanaście litrów, ale uważałem, że to jest przy dużo. Poza tym tamten jest dużo cięższy, a chodziło mi o lekkość. Super funkcja, a dodatkowo dokupię sobie kołczan. <laughs> Taki jak na strzały albo na miecz. Tylko ten kołczan jest dedykowany Salomona i on ma specjalne takie uchwyty tutaj z tyłu, żeby go łatwo zawiesić, przymocować na górze i na dole.
I on sobie tak z boku po prostu dynda. A bardzo łatwo można... No właśnie, do czego on jest? Na pewno nie do miecza, ani do strzał, bo nie będę na nikogo polować, a na kijki. Na kijki. Kijki biorę na tą wyprawę obowiązkowo. No ale przecież nie będę tyle kilometrów cały czas z nimi biec, ewentualnie trzymać. Więc żeby je odłożyć, to do tego kołczana będę po prostu wsadzać. I to jest super rozwiązanie. Widziałem recenzję. To nie jest duży koszt, a na pewno odciąży. Może bajer, może nie bajer, ale jak ma pomóc, żeby nie trzymać cały czas w ręku tych kijków, to biorę bez dwóch zdań. No i teraz jakby podsumowując to wszystko, co wam powiedziałem, najbardziej widział mi się mm, ten plecak marki Salomon. Jest to znana firma, bardzo dobra, produkująca bardzo dobrą odzież dla biegaczy. No i super ma plecaki. Plecaków, zobaczcie, jest pełna gama. Od miejskich, malutkich, aż po takie większe jak moje. Dlatego Salomon wygrał. Tak to wygląda a, na szybko z terenu. I co? Pobiegam. W drodze powrotnej znowu się spotkamy i powiem wam, jak to widziałem. Jak to widziałem, jak to się biegało. No i po treningu pięć i pół kilometra zrobiliśmy. Trochę truchtania, trochę ćwiczeń takich e, biegających po schodach. Ogólnie zajęcia rewelacyjne. Można się e, zapisać poprzez aplikację Adidasa. Trzeba ściągnąć i tam dołączyć do społeczności Adidasa. Plecak super. pięć i pół kilometra zrobione. Nic nie lata, nic się nie telepie. Odkryłem, że wcale nie trzeba wyciągać tego, tego, tylko ścisnąć zębami, tu nacisnąć i jakby samo, no samo, e, samo ten płyn się podnosi. Do domocowania, ściągania, tutaj są takie haczyki. Bardzo szybko można ściągnąć kamizelkę, a tutaj regulować jakby nacisk. Co do rozmiarówki, To ja chodzę w koszulkach S, ale te plecaki trzeba o rozmiar wyższy, większe brać. Czyli to jest M K i jest idealna. Generalnie ten plecak jest taki mocno do ciała. Ma się wrażenie, że o, aż tak cię no kurczę oplata. Ale jest to fajne wrażenie, bo nigdzie nic nie odstaje. Także taki test w terenie mały, e, wykonany. Później jak będę pakować się na zawody, to na pewno pokażę go jeszcze, jak wygląda z tyłu. Na pewno ma dużo odblasków. Tutaj, gdzieś tam z boku, o, widać. Jeszcze z tyłu. Odblaski ważna rzecz, żeby być widocznym, no. No i jest super lekki. W ogóle go prawie nie czuć. Wiadomo, że coś czuć, ale, ale nie jest tak, że to przeszkadza. Zobaczcie, wracam. Takie widoki. To jest ścieżka pieszo-rowerowa. Podsumowując, po pięciu i pół kilometra jest ok. Zobaczymy jak na większych dystansach, ale wygląda na to, że ten plecak będzie mi służył latami. Do zobaczenia. Hejka.